Witam Was serdecznie, ja nazywam się Magdalena Rycerz-Pal i na co dzień zajmuję się profesjonalną pielęgnacją skóry w gabinecie kosmetyki nowoczesnej Poczucie Piękna. Kiedyś usłyszałam taką metaforę, że nasza skóra jest jak e, samochód, a właściwie jak lakier samochodowy. Co mam na myśli? Często klienci pytają nas, po co właściwie mają nawilżać skórę, czy pielęgnować ją jakoś intensywniej, skoro nie mają z nimi żadnych problemów. Ja przytaczam tutaj właśnie tą metaforę e, samochodu. Kiedy wyjeżdżasz nowym, pięknym e, samochodem z idealnym lakierem i nie garażujesz tego samochodu, e, nie chronisz go, nie woskujesz, przez pierwsze kilka miesięcy wygląda on idealnie. Tak samo jest z Twoją skórą. Natomiast z biegiem czasu, kiedy ściera się ta ochronna warstwa, ten piękny połysk z uwagi na czynniki zewnętrzne, na słońce, na deszcz, ten lakier zaczyna powolutku, powolutku blaknąć, tak blednąć, robi się coraz bardziej szary, matowy, gdzieniegdzie po już wielu latach może nawet dojść do rdzewienia. Każde mechaniczne uderzenie e, powoduje znacząco większe spustoszenie w tym lakierze, aniżeli w zadbanej, a, w zadbanej skórze. Tak samo właśnie jest z Twoją skórą, tak? Jeśli na tę chwilę nie masz żadnego problemu, nie czujesz przynajmniej, że masz jakiś problem, nie czujesz ściągnięcia, nie czujesz, e, że ta skóra się świeci, nie masz problemu z wypryskami, z naczyniami, nie znaczy to, że jesteś taką szczęściarą, że możesz robić nic. Absolutnie nie. Podstawowa pielęgnacja, czyli prawidłowe oczyszczanie, regularne oczyszczanie skóry, złuszczanie tej skóry siedem, co siedem do dziesięciu dni i generalnie odżywienie jej na noc plus obowiązkowa tonizacja to trzy kroki absolutnie must have Twojej pielęgnacji, jeśli chcesz długo cieszyć się piękną skórą. Jeśli tamta metafora nie do końca Cię przekonała, nie jesteś fanem motoryzacji albo nie potrafisz sobie tego wyobrazić, opowiem Ci jeszcze mm, i przytoczę jeszcze jedną metaforę butów skórzanych.
Skórzane buty niepielęgnowane, nieodżywiona skóra butów szybciej namaka, szybciej parcieje, przestaje błyszczeć, buty szybciej się niszczą. Tak samo traktuj swoją skórę. Dbaj o nią przede wszystkim regularnie. Wiedz, że czynniki atmosferyczne bardzo silnie wpływają na stan i kondycję nie tylko Twoich butów, ale przede wszystkim Ciebie i Twojej skóry. To co? Poczuj się pięknie każdego dnia we własnej skórze.